Wspomnij wielki świat. Ho, ho. Górne tony. Mów o rolnictwie, za cóż to nas trzyma? Czy nad młot o młot innej treści nie ma? O literaturze fiu jaki uczony. Żartuj trzpiot nie żartuj rozumny, bądź wesół szydzisz, bądź smutny pan dumny, dosyć, że na wsi nim będziesz poznany, mów i rób co chcesz. Zawsześ wart nagany.
Ale Aniela, czy jej także warta?
Cóż mam z nią mówić? Mówiłem o łanach, łąkach, strumykach, owcach i baranach. O czymże jeszcze mam mówić u czarta?
Argument jasny, porównanie piękne.
Z panną, sam powiedz. Kiedy raz już jęknę, kocham wać pannę, a ona odpowie, kocham wać pana, już ci po rozmowie.
A jak nie kocham?
Także koniec będzie.
Lecz z tobą końca i diabeł nie dojdzie. Ale stój, czekaj, zatrzymaj się w pędzie. Wiesz, jaki jest zamiar Anieli i Klary?
Nie.
Żadna za mąż nie chce i nie pójdzie.
Jak to? Stryjaszku. To nie do wiary. Chcą mężczyzn zgubić? Trwać w panieńskiej cnocie? Może tak wszystkie.
Żadna za mąż nie chce i nie pójdzie.
Ten wzrok oziębły, a miłosne oko. Westchnienie w piersiach zamknięte głęboko. Czoło pochmurne, kiedy twarz się śmieje na honor. Lubię. Kocham się. Szaleję.